Siemanko, witamy w jeździe Nysteriona, dzień następny, dzień, nie pamiętam który.
Siemanko.
Za kierownicą Nysterion, widzicie, dzień minął, zdążył mi się przebrać.
Astro tu klęczy.
Ja klęczę, teraz pójdę za Tomka, przywitać się, pokazać się, siemanko.
Nie masuj mnie.
Nie, Nysterion ma załadowaną koparkę i koparką ładowarkę i koparką ładowarkę i jedzie z nią do Dover, czyli do Anglii wyruszamy, do Wielkiej Brytanii.
Będziemy płynąć pierwszy raz promem.
Dokładnie tak, więc też jakaś nowość. Pokaż ogólnie budowę, z której właśnie wyjeżdżamy.
Ale
Ponieważ bardzo fajna budowa to jest. Ale na dwójce, na kamerze 2. Jesteśmy w Paryżu, a jeszcze Eiffela nie widzieliśmy, więc wam też nie pokażemy.
co ogólnie wydaje się, że tu stadion budują.
Narodowy. <laughs>
Będą go przenosić jak coś.
Na lawetach, <laughs> jak to Polacy.
Dobra, jedź, jedź. Jedziemy. W sumie Eiffela, wieża Eiffela. Gdzie tu jest wieża Eiffela? Chyba dupek mi wjechał w przyczepę.
Oj.
Właśnie nie, bo jak mi... No dobrze, na szczęście, że nie mam uszkodzeń. Dobra, rozglądajmy się za wieżą Eiffla. Tu jest Tamiza. Nie, nie, nie Tamiza, Tamiza jest w Londynie. Tu jest... Co tu jest? Coś ze Francji płynie.
Woda.
Wołga chyba nie.
Wołga to w Rosji.
Wołga to jest w Rosji właśnie. Tamiza jest w Wielkiej Brytanii. Tak, Wołga w Moskwie, dokładnie. Przez Moskwę. A we Francji mamy... No nie wiem, wyleciała mi z głowy.
Chyba na czerwonym wjechałeś.
Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Albo piszcie w komentarzach.
Jeżeli wiecie, jeżeli wujek Google albo ciocia Wikipedia pomoże, wam może pomóc, nam nie, bo my byśmy musieli wyjść z gry. Ale tego nie zrobimy.
Chyba że wejdziemy na laptopie.
Nie, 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 nie ruszaj, nie ruszaj, ej, nie.
Czekaj, nie mam neta. No a co by się stało? Nic by się nie stało, spokojnie.
Rozwaliłeś się. Fuck off you bitch.
Ej, nie psuj.
To ci naprawdę jest udzielające. Takie łączenie słówek angielskich z polskimi.
Ale pani Danusia, nasza pani od polskiego by cię prześwięciła, jakbyś tak przy niej zrobił.
Niestety.
Ona mnie nauczyła bardzo dobrze władać językiem polskim. I poezji, i występów w teatrach. Ogólnie razem byłeś wtedy? Nie, ciebie chyba wtedy nie było na Misterium Męki Pańskiej.
Nie, ja wiesz co, ja wtedy nie grałem, bo nie chciała mnie wziąć. A później jak się parę lat później, jak zacząłem grać w teatrze, to mnie nawet nie pamiętała, nie?
<laughs>
Więc, no ale nic. Ogólnie, ale babka fajna była.
Pamiętam jeszcze jak graliśmy, ja i taki jeszcze jeden kolega w Misterium Męki Pańskiej.
Aha, fajnie, jeden z naszych kierowców zarobił 11 dolców, chyba jeszcze na minusie.
<laughs> Nie, ta!
Serio.
Lol.
Nie wiem, popisał się, nie? Chyba miał wypadek może czy coś. Właśnie brakuje mi informacji właśnie takich dokładnych, co oni robią, nie?
Chyba nie jeden.
Czy mieli jakiś wypadek, czy ciężarówkę ulepszyli, czy coś.
Fajnie właśnie by było.
Po prostu taki podgląd, nie? Na przykład takie, żeby w każdym pojeździe była kamerka.
No, jeszcze lepiej.
Naszych tych dokładnych. Powinna być taka kontrola, czasami robią, nie? Chyba nawet...
Znaczy nie robię coś takiego. Masz tak, ty dostajesz ciężarówkę, jeżeli dajmy na to uszkodzisz czy coś, no nie?
No tak, dobra, może...
Masz wypadek, no to jest z reguły tak, że jeżeli dajmy na to spalić ciężarówkę czy coś, to ty wymieniasz to za swoje pieniądze.
Kamer... Tak? No tak, ale może kamer nie ma, tak? Ale na przykład sygnał GPS jest, tak?
No niektórzy montują nawigację.
Gdzie jest... O, bramki! Ile nowości!
O kurde, tego jeszcze nie było.
O, brameczki.
Aż muszę spojrzeć, wybaczcie, że zasłonię, ale...
Zobacz, ile nowych rzeczy we Francji. Przejazd, teraz bramki.
Euro! Będziemy bulić. Jeszcze.
Dobra.
Ciekawe ile się płaci. Werewolf.
Na koszt firmy. Jestem ciekaw...
No weź teraz dwójkę i obróć na ten, na bramkę.
Jestem bardziej ciekaw, co by się stało, dobra, zamknij. Co by się stało, gdyby się szlaban zamknął na moją przyczepę? Gdybym nie...
Nie, to jest kurde, wiadomo, wszystko. No co ma? Normalnie to by cię szlaban złamał.
No ale co tu by się stało? Czy ogólnie by się zamknął, tak? To nie wiadomo. No tak w ogóle to właśnie a propos przesyłek, bramek i wszystkiego, czekamy jeszcze dalej na kuriera i do tej pory go nie ma. Znaczy nie wiem, czy...
Już kolejny dzień czekamy.
No w sensie to jest, wiecie, dzień poprzedni, nie? Bo to jest w jeden dzień nagrywane te odcinki, ale jest godzina 15 dochodzi, a tu jeszcze kuriera nie ma. To jest kurier OPEC, jak coś to macie mu wpierdolić.
<laughs> Jak będziemy mieli czas, to może nagramy 4 odcinki.
O, kolejny zarobił 722 dolce już.
No. Tylko szkoda, że my zarabiamy po 7000, jeszcze my zarabiamy na ich utrzymanie.
Nie tak to my powinniśmy leżeć bykiem z wiatrakami do góry, a oni powinni harować.
Gdybyśmy mieli całą armię, wiesz, 1000 tych, wszędzie, wiesz, tak kupić w każdym mieście kupić ten garaż, po 5 ciężarówek, po 5 tych, po 5 pracowników i można po prostu oglądać, jak kasa ci wpływa na konto.
Tak, wejść do ciężarówki i patrzeć, no nie? I takiego live'a nagrywamy. Patrzymy się. <laughs> Kto ile zarobi.
Ale live'a jak nagrywamy też tak z naszymi twarzami?
No tak, live'a zwykłego na tym, co ci mówiłem wczoraj.
Ale da radę zrobić, tak?
No czemu nie?
No żeby były łączenie obrazów.
No przecież jak robią taki pingwin czy coś? Włączą obrazy, no nie?
No łączą, tak. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A jak to się robi, to będziemy musieli najpierw ogarnąć, a dopiero później weźmiemy się za live'a. Ogólnie my gadamy o live'ie, a ten odcinek dopiero za 4.
5.
No dokładnie. Nie, za 4.
Za 6.
Za 4.
Za jakie 4?
Za 4.
No jak za 4?
Jak to jest czwarty odcinek.
To jest szósty odcinek.
Piąty.
Szósty.
No jak szósty, srany.
No część, ale to jest część, tak?
Dopiero...
Są 3 odcinki po 6. No czyli za...
Co ty kurwa mówisz?
No...
Jest... W każdym odcinku dwie części są, ty.
No tak! No to jest w sumie 6 części.
Jest już odcinek drugi.
Czyli to będzie za 6 dni dopiero.
Zesrane.
No tak.
Teraz dzisiaj będzie wlatywał
Zobacz, co narobiłeś.
trzeci odcinek.
No, trzeci odcinek, część pierwsza. No to będzie za 5 dni. Ten odcinek. Ten odcinek będzie...
A faktycznie, bo to jest piąty, kurde, nie, sorry, mi się pokopało. No tak, bo to jest piąty.
Ten odcinek będzie w środę chyba dopiero. Tak, w środę.
O.
Coś takiego.
Jeżeli będziemy szli zgodnie z planem.
Ogólnie mam nadzieję, że przez ciebie mi przyczepy się nie zniszczyła. No, 4% zniszczenia. Dupek.
Przeze mnie?
Tak.
Ty masz być
Bo mnie...
podzielną uwagę mieć. Zobaczysz, będziesz na egzaminie, zobaczysz, kurwa. Jak cię egzaminator opieprza. A ty musisz się na drogę jeszcze patrzeć.
No ja rozumiem, no wiesz, to jest gra, tak? Ale jak ty mi się ze mną kłócisz, co wiem dobrze, że mam rację, a ty się ze mną kłócisz,
Egzaminator będzie ci mówił, nie wjeżdżaj w kałużę, dlaczego wjechałeś w tą kałużę, to tamto to zobaczysz. Co to jest?
to wysiądę z auta i pójdę. Po prostu do mieszkam.
Po egzaminie to tak. O, po egzaminie to można i rozmawiać, i że jak jeden egzam, no nie, to ten no to kurde i vloga się nakręca i nie zahaczam o barierki.
Byłby jakbyś zahaczył. To byłoby twoje ostatnie zahaczenie w życiu być może.
Bo Szkoda samochodu.
W ogóle cały czas jedziemy na jednej kresce paliwa.
Tak?
Tak. Zobaczymy ile...
Ty to może zjedź kurde kiedy na jakąś stację.
Paliwa starczy na 341 km. To dojedziemy akurat.
Ale jak będzie jakaś stacja, to zahaczaj.
Teraz była, nie? Ale nie będę wracał.
Będziemy na strefie.
Może coś widzę nowego. Zjedziemy. A, nie nowego, tylko bramę.
Znowu?
No przecież trzeba wyjechać ze strefy, tak? To jest najgorsze jest.
Ale temu będzie. Uważaj, bo nie wiem, czy się zmieścisz.
Zmieści się.
Bieg pomału zahaczysz.
Dobra. Udało się. Cześć. O. Tak, 48 dolców nas wyniósł euro ten odcinek.
Euro.
Drogo, nie?
No.
Żeby tak w Polsce płacić taki majątek.
120 zł, kur. No gdzie prawie 130.
Ile?
No jak, no euro po ile? 4?
Po 5 zł jest euro.
Piątkę już?
No około piątki euro, tak? Dajmy na to 4,50 euro. No to 48 euro, no to będziesz miał jakieś 100, jakieś 190 euro, 200 zł około.
Dobra.
Ten przejazd nas kosztował.
Nie graj tylko, nie gadaj, tylko graj, bo znowu będzie, że cię zagadałem. I barierki będziesz całował.
O, będziemy jechać obok tego, o czym ci mówiłem. Albo to jest port, ale raczej nie. Dlatego mamy chwilę, trochę, mamy czasu trochę więcej, można tam podjechać, zobaczyć, co to jest. Się może nie zdarzy więcej, że będziemy tam jechać. Interesuje mnie to właśnie, to takie jak pas lotniczy wygląda, tak Astro przynajmniej stwierdził. Ale być może to jest port. Coś tak właśnie wiele na to wskazuje. Dziwny, bo dziwny, ale to jest port.
Skoro port, to po co ci te kreski wzdłuż?
Czyli, no właśnie się zastanawiam w sumie, nie? No właśnie to jest port, tak? To jest przeprawa promowa.
Moim zdaniem to jest lotnisko.
To bo cholerę my tam zjeżdżamy. Co będziemy tirem? Lol. Jakoś sobie nie wyobrażam tira na samolot, czy pod samolot, czy do samolotu.
Ale masz coś takiego jak ładunki, no nie?
Ale skąd to wypływa?
A jak może to być port, skoro nie ma wody?
No właśnie, dlatego mówię.
Daj jakąś lampę baran przyłącz.
Ty, albo to jest chyba tunel.
O właśnie, to była rzeka La Manche. Bo dobrze mówię? Kanał La Manche.
A to ciebie tutaj skierowało?
Tak, kanał La Manche, rzeka La Manche w Paryżu, coś takiego.
Czyli nie lecimy promem, tylko tunelem.
Czyli tunelem. Tym tunelem łączącym Francję z Wielką Brytanią. Ciekawe, nie? Zobacz, ile nowości jest we Francji.
We Francji jak we Francji, ogólnie w Eurotraku.
Nie no, ale zobacz, no. Odkąd wjechaliśmy, to już mamy tory.
Mamy przejazd przez bramki, mamy podróż pod wodą.
No i weź ustaw normalną kamerę.
Mi się dobrze na tym jechało.
Pod prąd jedziesz.
O, tutaj sobie zrobię. Nie wiem, to jest.
Ty, no nie mów, że pociągiem będziemy jechać.
Nie, chyba nie.
Ty, tam musisz, widzisz? Na pociąg. Zobacz. To są na samochody. Tu masz miejsce. Dla ciebie. Chyba.
Czyli z drugiej strony.
No. No jest.
Czyli muszę cofnąć.
No. Na dwójce sobie cofaj.
Ja. Tego się w sumie nie spodziewałem. Ja może jestem bardziej zaawansowany niż ty i nie wiem, co chodzi niestety.
Na pewno.
No nie?
Wybaczcie.
O nie, niestety. Ale pociąg stanął niestety. To może być ciekawe.
Nie, ale znając życie będzie zahaczyłem.
Nie będzie pokazane
Podjedź na prosto bardziej.
Serio?
Kurde, aż coraz bardziej mnie zadziwia ta gra.
Ale myślałem, że będziemy pod mostem w sumie lecieć. Ale nie, pod kanałem. Pod kanałem, sorry. No. No to na tym teraz sobie wsiąść.
No ale zobacz,
Niestety nie widzimy, jak płyniemy. Życie.
nie będzie animacji pokazanej, no ale cóż. No chyba, że ściągniemy sobie jakiś dodatek, wiesz, Train Simulator. Train Simulator, coś, wiesz. Będziemy pociągiem wierniczeć. Dobra, jesteśmy chyba u celu, nie?
Mhm.
Upewnimy się jeszcze. Tak.
Zobaczymy ogólnie jak tutaj. Gdzie jest kolejna kolej.
Tomek, to jest akcja tory na tiry. <laughs> Nie tiry na tory, tylko... Tak więc widzicie, kurde, jakie bajery są to. Kocham tą grę po prostu. I powiem wam, gdybym miał teraz kasę, to bym specjalnie kupił dobry komputer, żeby móc grać w tą grę.
To będzie jeden z dłuższych odcinków, ja ci powiem.
Wiesz, ile już ma?
No.
15 minut dopiero jest.
Dopiero?
No.
No, może będzie. A już zaraz do celu będziemy prawie. Jest.
Tak właściwie SMS-ami Maciuk napisał, za niedługo będzie.
Tak?
Mhm. To może w końcu Maciek jakąś trasę zrobi.
Może właśnie będzie w trzecim odcinku.
To więc poczekamy, ja jeszcze zaraz do niego zadzwonię i się upewnię.
Ale za ile ten kurier będzie, Jezus.
Ale patrz, kurde, jakie... Ty obstawiałeś, że jakiś port, ja, że lotnisko, <laughs> a tu się okazało, że kolej, ty. Ale patrz, jak fajnie to jest zrobione, pomyślane, zjazdy, kurde, wszystko.
Czy ja w sumie to będzie jakiś po prostu przeprawa pod mostem czy coś, a tutaj tory. Tiry na tory. Tory na tiry.
Pamiętaj, że jesteśmy już w Anglii.
A, serio? O kurde. Powiem ci, nie połapałem się ogólnie.
Przyzwyczajenie już, prawym chcę jechać.
Dlatego tamtego dziada zdmuchłem. Boże, ja miał jeździć po... Ciekawe jak to jest takie uczucie jak w realu, nie? Jak nagle wjeżdżasz przez granicę i zaczynasz jechać swoim pasem.
Nie. Nie.
Ogólnie jest fajny ślimak zrobiony. Właśnie do zmiany w kierunku ruchu, w kierunku jazdy.
Tak?
No jest parę takich ślimaków, ale jeden jest taki duży, fajny. Bardzo w Anglii.
No rusz dupę!
Samagole.
On się popisał. Dobra, jedź. Dawaj, boczkiem, boczkiem go.
Tak boczkiem, ciekawe gdzie się zmieszczę.
O patrz, tyle ciota ma miejsca.
Jeszcze go puknę, to będę więcej pukał.
Nie, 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 nie wejdziesz, nie wejdziesz, nie.
No
Ale zahaczysz przyczepę. Czy nie?
nie.
Patrzcie, patrzcie, kurde, jaka precyzja.
Nie jest ta precyzja hiszpańska kompania.
<laughs> Pogadane, ty.
A skurczybyk
Dobra, dawaj. Kamerkę przełącz.
Tomek, wiesz, że nie jeździ się lewym pasem? Patrz, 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 patrz.
Wiesz, że w sumie... No!
Żabojadzie pod... <laughs>
Jak tak można?
Ogólnie ktoś tam nam kiedyś odpisał na teoretycznie Mina, to wyzywałem kolesia, no nie? Znaczy kolesia, tego co mi się wpakował. To napisał, że to nie jest koleś, tylko komputer. Dziękuję bardzo za uświadomienie. Do tej chwili żyłem, kurde, w świadomości, że to są prawdziwi ludzie. Jedź, bo po francusku jedziemy. Jesteśmy we Francji. Jak to?
Czuję się tak, jakbym jechał pod prąd.
<laughs> No nie? My już raz zaczęliśmy w Anglii i mieliśmy po prostu ciężarówkę angielską.
My mamy ogólnie w firmie 3 ciężarówki angielskie.
Tak?
Tak. O, dobra. 633.
O, mega zrobił.
Raj. Zobaczymy dalej. 11:11 ktoś mnie kocha. Pewnie Agnieszka.
14:44. Nie, nie kocham cię.
Ogólnie jak będzie śnieg, to obiecujemy wam, że wraz z pierwszym śniegiem będzie wgrany snowmod.
Ale śnieg już był. <laughs>
Teraz jak będzie, no, ale jak był śnieg, to nie mieliśmy...
Tylko trzeba będzie jakiegoś dobrego snowboarda znaleźć, bo ja znalazłem do ETS-a 1 to było wszystko, drogi.
Jest fajny, są dwa.
I oczywiście wiesz co najciekawsze? Zmieniona była ta przyczepność ciężarówki.
Chyba dobrze, nie?
No. Widzicie, autostradę na Euro 2018 budują. No co za... Trzymaj się dalej od tych barierek.
Nie wiecie, jakie to jest wąskie?
Teraz jeździmy po tym, po Anglii przez jakiś czas.
Ale serio, to wąskie te drogi są bardzo moje.
Postaramy się zwiedzić całą Anglię i wyjeżdżamy stąd.
Ja myślałem, że to nie będzie na zasadzie przyszedł na chwilę, został na dłużej, nie? Tylko wiesz, że jeden ładunek w Anglii wyjeżdżamy. A
Nie, no wiesz, trzeba pokazać trochę też Anglii, no nie? W Anglii też może są jakieś ciekawostki.
zobaczymy, co to jest. Bo pierwsza wersja twoja była taka, że pojedziemy Włochy, Austria, Szwajcaria. No ale dobra.
No nie wiedziałem, że znajdziemy tutaj ten, no nie?
Tylko może zrobimy przekładkę. Czy jedziemy na...
A po co? Tak jedziemy. Powinien być na lewy pas zjechał, ale dobra, to jest tylko moja koncepcja taka.
Przyzwyczajenie, dobra, no comment.
What the fuck? Co się dzieje?
Pokój. Ludziom dobrej woli.
Niech będzie chwała, chwała i cześć Adrianowi.
Dobra, weź. Nie zamulaj. No kurde, trzymaj się z dala od tych krawężników.
Lubię krawężniki.
Bo ja cię będę przygotowywał do egzaminu na prawo jazdy i zobaczysz, że takiego stresa będziesz miał, że gówno nie zdasz.
Lubię krawężniki. To się nie pasuje.
W dupie mam twoje krawężniki.
My chyba jechaliśmy po tym. Nie, nie, chyba jednak nie. Ale to też są jakieś tory.
Chyba jednak nie. Coś to na pewno jest. Jedyne co denerwujące, że teoretycznie wszystkie firmy są takie same.
Ogólnie ten patch i 1.1.1 już
Parkuj normalnie, a nie.
dobra, już naprawia ten bug na przykład, jak tutaj masz 45 za normalne parkowanie.
Tak?
No a tam już masz fajnie to podzielone, masz o wiele mniej punktów, jak zaparkujesz enterem. No dobra.
Tak więc cóż, my się z wami żegnamy, czekamy na Maćka.
Czekamy na Maćka powoli. I jeszcze Maciek dzisiaj nagra kolejny odcinek. No.
Zadzwonię zaraz do niego. Na razie.
Na razie.